Dzień dobry, nazywam się Tomek Niebudek. Dzisiaj mamy grę Pędzące Ślimaki. To jest gra z wydawnictwa Egmont. Ona jest od dwóch do pięciu graczy, od sześciu lat. W nią się gra około dwudziestu minut. Taki jest jej przód, a taki jest jej tył. Teraz pokażemy zawartość tej gry. Są ślimaki, którymi się rusza za pomocą kostek i pierwszy gracz yy, ma pięć kostek, rzuca. Na przykład bierze sobie piątkę i rusza się o pięć tym ślimakiem i zabiera. Potem drugi gracz rzuca już czterema, potem następny trzema, później dwoma. Jak już ma te dwie kostki, rzuca, bierze jedną, rusza się ślimakiem i następnemu graczowi daje pięć kostek. Są też karty, które dostają gra, gra, które dostają gracze, żeby wiedzieć, jakiego ślimaka mają. Teraz pokażemy, za co się dostaje punkty. Zaczynamy. Na przykład wypadło mi coś takiego i żółty ma pięć, to idę pięć o tym żółtym i teraz jak tu jest ślimak, to on idzie o jedno do tyłu. Wtedy za to dostajemy jeden punkt. A potem na przykład idę tak o jedno i za to też dostaję punkt i są dwa takie miejsca, tu i tu. No i właśnie y, się idzie tak i jak już na przykład jest taka pozycja, to pierwszy, ślim, pierwszy ślimak dostaje pięć punktów, drugi dwa, a ostatni dostaje ostatni dostaje trzy punkty. Teraz pokażemy, jak się gra w Pędzące Ślimaki. Zaczynamy! Zaczyna grać pierwszy, rzuca. Yy, rusza się ślimakiem żółtym o pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rzut, teraz gracz drugi rzuca. Rusza się ślimakiem fioletowym o pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tym samym spycha ślimaka żół-, żółtego i dostaje punkt. Teraz, teraz gracz pierwszy rzuca i rusza się o dwa ślimakiem zielonym i zostawia, bo jest ślimak. Teraz gracz drugi. Ma, gracz drugi rusza się y, ślimakiem niebieskim o pięć i spycha ślimaka fioletowego i dostaje punkt.
Teraz gracz pierwszy rzuca. Rusza się ślimakiem. Rusza się ślimakiem zielonym o cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I zdobywa punkt na grzybku. Gracz drugi rzuca wszystkimi pięcioma kostkami. I rusza się ślimakiem czerwonym o pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I spycha ślimaka niebieskiego i dostaje za to punkt. Teraz gracz pierwszy rzuca i rusza się ślimakiem niebieskim o dwa. Raz, dwa i zdobywa punkt. Teraz gracz drugi rzuca, rusza się ślim, ślimakiem fioletowym o dwa i nie zabiera kostki, bo jest ślimak. Gracz pierwszy rzuca i rusza się ślimakiem żółtym o trzy. Raz, dwa, trzy. Zabiera kostkę. Teraz gracz drugi rzuca i rusza się ślimakiem fioletowym o trzy. Raz, dwa, trzy. I teraz gracz pierwszy rzuca wszystkimi pięcioma kostkami. I gracz pierwszy rusza się ślimakiem czerwonym i dostaje punkt. I zabiera kostkę. Gracz drugi rusza się ślimakiem fioletowym o trzy. Raz, dwa, trzy. Teraz gracz pierwszy rusza się ślimakiem ym, niebieskim o dwa. Raz, dwa i nie zabiera kostki, bo jest y, ślimak. Teraz gracz pier- drugi rzuca y, kostkami i y, rusza się ślimakiem zielonym o cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i dostaje punkt, bo stoi na grzybku i zabiera kostkę. Teraz gracz, gracz pierwszy rzuca i rusza się o jeden, o, o dwa y, żółtym. I teraz gracz drugi rzuca wszystkimi pięcioma kostkami. Gracz drugi rusza się ślimakiem fioletowym o pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zabiera kostkę. Teraz y, gracz pierwszy rzuca y, Yy, I mm, rusza się ślimakiem niebieskim o jeden i zdobywa punkt, bo spycha. Teraz gracz drugi rzuca kostkami i rusza się ślimakiem czerwonym o trzy. Raz, dwa, trzy. I spycha ślimaka niebieskiego i dostaje punkt. Gracz i zabiera kostkę. Gracz drugi, gracz pierwszy rzuca, no i rusza się o dwa yy, ślimakiem żółtym, raz, dwa i zdobywa punkt. Nie zabiera kostki, bo był ślimak. Rzuca teraz gracz drugi. Rusza się o dwa ślimakiem żółtym, raz, dwa. I teraz pie- gracz pierwszy rzuca wszystkimi kostkami i idzie fioletowym o jeden. I koniec gry. Teraz y, patrzymy, jakie to ślimaki mieli. Tu jest yy, fioletowy i zielony, czyli ten gracz dostaje tylko pięć punktów za fioletowego, a gracz drugi dostaje dwa punkty. Pie- gracz pierwszy dostaje dwa punkty za ślimaka żółtego. Teraz liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu jest dwanaście punktów, a tu raz, dwa, a tu siedem. Więc y, wygrał gracz drugi y, o pięć punktów. Ta gra mi się podoba, dlatego, bo ona jest szybka i szybko się wszyscy dowiadują, y, kto wygrał. Y, no i to już jest trzecia gra z serii pędzących. Pędzące ślimaki, pędzące żółwie i pędzące jeże. Y, I mm, ma, to jest już trzecia gra z, z serii Pędzące Zwierzęta. Dziękuję, że to oglądacie. Do następnego filmiku. Pa, pa!